Cześć wszystkim, ja jestem Szymek Games i w dzisiejszym odcinku ukończymy sobie wyzwania Spooky Message. Zobaczymy, jakiego Pokemona dostaniemy za zrobienie tego wyzwania. Po drugiego Spiritibomb! Ale się cieszę. Dobra, jak myślicie, nad czym łapać? No może na Ultra Ball z malinką. Albo dobra, zaryzykujmy. Na Pineapie. Zobaczmy, czy się złapie. Byłbym w wielkim szoku, gdyby się złapał w Ultra Balla. No o, złapał się. No i jak widzicie, złapałem sobie Spiritibomba na Pineapie. Jest to nowy wpisik w Pokédexie, z którego się bardzo cieszę, ponieważ już od roku chciałem posiadać tego Pokemona, ale go nie mogłem mieć, ponieważ nie wiem czemu nie dostałem wyzwań Spooky Message 2018. A jak widzicie, zobaczmy sobie IV-kę jeszcze. No max ataku, no to mi się bardzo podoba. No ale dobra, no to jeszcze tylko zobaczmy sobie, czy coś jeszcze dostaniemy. A, no tak, zdobędźmy sobie 10 Pokeballi, 1000 Stardusta i 8 Golden Raspberry. Zobaczmy. I dostajemy jeszcze expa. Niewiele, ale zawsze coś. No i 18 Spiritibomb Candy. No i jak widzicie, pięknie A, jeszcze czekajcie, zbierzmy sobie z Let's Go Meltan coś. No i teraz nam zostało tylko do zrobienia The Thousand Year Slumber i Let's Go Meltan. Spooky Message sobie wykonaliśmy i jeszcze wam tylko pokażę jeszcze raz, że i ataki to jest Feint, ataki Shadow Ball. No wiecie, Shadow Ball to jest bardzo dobry ataki, więc wiecie, że na pewno to są dobre ataki. No ale dobrze, no jeszcze tylko wam pokażę, że zobaczcie, złapałem Bulbasaura z tego halloweenowego, z tą czapeczką Shedinja. Złapałem Charmandera halloweenowego w przebraniu, to jest czaszka Cubone'a, zaraz wam pokażę. I Squirtla w przebraniu, to jest czapka Yamaska. To teraz jeszcze wam tylko pokażę. Yamask, a, sorki, Yamaska nie mam, bo go chyba sprzedałem, ale Cubone'a zobaczcie. To jest Cubone i on ma taką czaszkę.
na głowie. Z oficjalnego wpisu w Pokédexie to jest czaszka jego zmarłej matki, ale nie będę o tym mówić, ponieważ to nie jest jakaś przyjemna rzecz. No, w każdym razie, jeżeli odcinek Wam się spodobał, to strzelcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć.